Dzień dobry, witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Ilona Miller z tej strony się kłania. Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta. Kochani, zapraszam Was na czytanie, na prognozę z kart Tarota na lipiec 2024. Wiem, wiem, jest już trochę dni tego miesiąca, ale popatrzmy, co już za Wami być może, co jeszcze przed Wami, co tutaj może się zadziewać. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować, nie ma takiej możliwości, ja zawsze będę to powtarzać. Zrobię to w tym miesiącu troszeczkę inaczej, nie tak jak w Krzyżu Celtyckim, tylko trzy karty na sferę zawodową, na pracę, trzy karty na dom, na rodzinę, trzy karty na miłość, tutaj uczucia, te relacje, <clears throat> związki, partnerstwo i też to, co z otoczenia będzie szło, ostrzeżenia, bądź może rada tutaj boskim tarotem, no i też jedną kartą magicznych syren i delfinów, jaki tu będzie przekaz i jak zaopiekować się tutaj sobą, podejść z miłością, przede wszystkim z troską <clears throat> do siebie. Jeżeli będzie Wam się to podobało czytanie, to pozostawcie komentarz bądź serduszko, kwiatuszka, dajcie łapki w górę, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, aby tutaj no, miał większy zasięg na YouTubie, za co będę Wam bardzo wdzięczna. Kochani, do rzeczy. Zobaczymy sobie tutaj z przełożenia, co Tarot będzie chciał Wam przekazać na ten czas lipca 2024, jaka będzie tutaj sugestia ta energetyczna ze strony Tarota, co tam może się dziać, na co zwrócić uwagę. Zodiakalne bliźnięta. Kochani, no, powiedziałabym, że ostro będziecie chcieli zawalczyć o jakieś sprawy, nie wiem, czy to rodzinne, czy sprawy waszego domu. Istotne będą sprawy z zagranicy, as mieczy pokazuje się, że tutaj już będzie walka jak gdyby o konkrety. Postawienie wszystkiego na jedną kartę, powiedziałabym, już tutaj nie będziecie tacy emanować takim, <clears throat> dość może macie pewnych iluzji, pewnych jak gdyby czekania na coś, że ktoś się określi, może coś tutaj takiego widzę, to dla zodiakalnych bliźniąt, to zwróćcie <clears throat> na to uwagę, co tutaj Tarot chce zasugerować. Popatrzmy zatem, poprosimy tutaj trzy karty dla bliźniąt na lipiec, na sferę zawodową.
Dwa kielichy, siódemka kielichów i, kochani, szóstka mieczy. Wydaje mi się, że kontakty w pracy przez internet, dużo będzie tej pracy, ale tutaj <clears throat> będziecie snuć jakieś, powiedziałabym, teorie, może swoje jakieś tutaj, nie wiem, na temat czy jakiejś umowy, podpisania umowy, czy jakieś tutaj coś sobie wcześniej zakładaliście, coś być może było Wam obiecane, a nie do końca spełnione. Tutaj powiedziałabym, że możecie w sferze zawodowej no, być niezadowoleni z jakiegoś powodu. To już Wy sami tutaj będziecie wiedzieć, czego to dotyczy. Czy tych układów partnerskich, prawda, tam z kim pracujecie, czy może ktoś Was rozkojarza, bo jest romans w pracy, może na odległość, może tutaj dzieli Was też jakaś odległość, jeżeli, albo po prostu no, musicie się przemieszczać do pracy i być może no to Wam tutaj nie odpowiada. Kochani, ale dociągnę jeszcze jedną kartę. O co tu chodzi? No w pracy wydaje mi się, że będziecie musieli o coś zawalczyć. No właśnie to, co z przełożenia as mieczy. Czyli tutaj trzeba będzie spojrzeć prawdzie w oczy, jak sprawy się mają, czyli być może już konkretów będziecie się domagać, zrzucicie różowe okulary i będziecie na kimś coś wymuszać. Podpisanie umowy, nowe propozycje, nowe wejście w nowe jak gdyby partnerstwo, we współpracę, czy to praca internetowa, czy praca po prostu w innym miejscu zamieszkania też tak może być. Będzie się trochę działo, będzie gorąco, ale postawicie na siebie. Możecie mieć jakieś wybory. Być może staniecie przed jakimś wyborem i możecie się czuć tacy jak gdyby zdezorientowani, ale w konsekwencji powiem tak, że ktoś w sposób taki dyplomatyczny pokieruje Was odpowiednio w dobrym dla Was kierunku, jeśli chodzi tutaj o pracę, o tą płaszczyznę zawodową. Także będzie gorąco, będzie się na pewno działo, nowe początki i wydaje mi się, że dość takie fajne te początki, ale tutaj musicie się ostro wziąć do pracy. Co na dom, co przy rodzinie dla zodiakalnych bliźniąt? Dziewiątka kielichów, karta umiarkowania, I karta cesarza. Powiedziałabym, że ktoś będzie odgrywał tutaj istotną rolę w waszym życiu codziennym, jeśli chodzi o te sprawy domowe, rodzinne, czy to wasz partner, czy wasz ojciec, ktoś, kto jest taki, no powiedziałabym, despotyczny troszeczkę. Ktoś tutaj liczy na jakieś zwycięstwo. Nie wiem, w rodzinie może pojawić się pewien problem. Ta karta o tym mówi, karta umiarkowania, kochani. Tutaj trzeba będzie znaleźć złoty środek przy jakiejś sytuacji, jakichś wydarzeniach. Tu być może chodzi o te dobre relacje. Dziewiątka kielichów pokazuje takie trochę podejście, jeśli chodzi o przyjemności tutaj, o dogadzanie sobie w tej kwestii bycia, żeby mi było dobrze, żeby ta rodzina funkcjonowała dobrze na pewnych zasadach, ale będziecie się z czegoś cieszyć. Być może szykuje Wam się też jakaś podróż, będziecie świętować jakieś zwycięstwo, jakiś sukces. Może to być z okazji czyichś urodzin, też tak może być, kogoś starszego w rodzinie. Też mi się tutaj coś takiego pokazuje. Zobaczmy, dociągnę sobie jeszcze jedną kartę. As denarów, kochani, fajna, fajna karta. Tutaj może w rodzinie być coś takiego u zodiakalnych bliźniąt, ważne sprawy posiadłości, ziemi, nieruchomości, prawda, działki, czy tutaj w ogóle ogarnięcia tych spraw związanych z materią. As denarów o tym mi mówi, że tutaj może to co w pracy, prawda, tutaj być może podpisanie umowy, wejście z kimś w jakąś spółkę, to przyniesie Wam tutaj no, fajne, fajne na przyszłość profity. Może tutaj czekaliście i ten czas lipca, on przynosi Wam taką energię, że spełniacie tutaj te swoje marzenia, swoje życzenia, jest ogólnie zadowolenie, fajnie, rodzina się cieszy, jest... Karty są dobre, energia jest dobra. Tu następuje jakiś punkt zwrotny, bo w karcie umiarkowania trzeba było tutaj, tak jak mówię, znaleźć jakiś złoty, złoty środek, żeby być może tutaj Czy coś uzyskać od kogoś, od tego cesarza, czy poprzez tego cesarza, czy z tym cesarzem, to już wy sami będziecie tutaj sami wiedzieli, czego to bardziej dotyczy. Sprawy rodzinne, sprawy domu, ogólnie nie dzieje się źle. Ale zobaczmy, co tutaj. Powiedziałabym, że dobrze zasiane ziarno, ono zaprocentuje. Ono tutaj wykiełkuje i tutaj szóstka buław o tym mówi, że będziecie się z czegoś cieszyć. Ale odnoszę takie wrażenie, że może powiem tak, że tutaj jakiś sukces, jakieś zadowolenie, ale nie tylko poprzez jedną osobę, ale tak jakby większość członków rodziny miała na coś wpływ tutaj. O, powiem to w ten sposób. Co tutaj na miłość, ta sfera emocjonalna, partnerstwo, związki. Ósemka denarów, czyli taki raczej spokój, ale czy do końca, trochę i nerwów o jakieś szczegóły, jakieś tam coś może być trochę nerwów. Księżniczka kielichów, czy to przez wasze dzieci, uważajcie też, bo to jest czytanie ogólne i tutaj historii może być wiele, może z powodu waszych dzieci, czy przy waszych dzieciach, prawda, coś, jakaś kłótnia, czy z partnerem jakieś awantury, możecie się dowiedzieć. I tutaj pokazują się straty, piątka denarów, czy to straty finansowe poniesione przez partnera, czy przez partnerkę, też coś takiego, przez czyjąś naiwność. Uważajcie, uważajcie, żeby być takim roztropnym, z kim tutaj, z kim wchodzicie w interakcję, z kim się kontaktujecie, z kim macie do czynienia, bo poprzez kłótnie, poprzez niesnaski, to co wypowiedziane, to co na języku, to możecie być tutaj w tym chłodzie emocjonalnym i możecie też nawet ponieść jakieś straty finansowe, jakieś straty materialne. Tutaj coś takiego mi się pokazuje. Ja sobie jeszcze jedną dociągnę. Księżniczka denarów. No właśnie, tutaj ostrzeżenia, rada jest, jeżeli to nie dotyczy dzieci, to naprawdę zadbaj o swoje interesy, bo to, co idzie z zewnątrz, żeby nie stracić czegoś. Tutaj są, kochani, jakieś szkolenia, jakieś kursy, też inwestycje Inwestowanie w siebie, może jakieś przebranżowienie, może też będziecie tutaj skupieni na coś, też może czasu Wam brakować, prawda, i tych środków finansowych na jakieś tutaj podjęcie pewnych działań. Tutaj coś takiego mi się pokazuje. Kochani, nie wiem, tak patrzę, może tutaj też co po niektóre zodiakalne bliźnięta będą potrzebowały pieniędzy, może tutaj z prawem jazdy, z kurs właśnie, nauka jazdy, coś tutaj, coś może Wam nie wyjść, ale będziecie podchodzić po raz kolejny. Trochę wytrwałości, kochani, wiary w siebie, rycerz denarów powoli do celu. Tu Was coś może rozproszyć, podjęcie decyzji, dwójka buław, sprawy rodziny, małżeństwa, ale też i tutaj czwórka denarów pokazuje się chęć jak gdyby zaoszczędzenia pewnych środków. Powstaje jakiś dylemat, jest dwójka mieczy, dostaniecie jakieś wiadomości od kogoś, pokazuje się rycerz buław, no i jakieś niezadowolenie, mogą być jakieś nieprzyjemne sytuacje w partnerstwie, w związkach, w relacjach, jakiś konflikt, czy jakaś konkurencja, walka, ale trzeba będzie ostro się zaangażować, kochani, aby coś osiągnąć, żeby tutaj dogadać. Trójka denarów, współpraca, jeśli chodzi o pracę. Możecie mieć odwiedziny kogoś z rodziny, ktoś z drogi do Was, może być ktoś, kto, powiedziałabym, będzie chciał się z Wami skomunikować po wcześniejszych niefajnych wydarzeniach, które spowodowały, że to Wy odpuściłyście i ten ktoś będzie jeszcze raz tutaj próbował zapukać do Waszych drzwi, w Waszą stronę. Powiedziałabym, pomimo pewnego braku zaufania i takiego zranienia, będziecie jednak wyczekiwać na tego kogoś, pomimo, bo tęsknota jest jakieś, pomimo tego niezadowolenia, ale tutaj macie ogromną nadzieję, ogromną wiarę w kochankowie pokazują się, czyli jakiś nowy początek, prawda? Bo coś sobie przemyślałyście, przemyśleliście sobie, po co walczyć, po co być w jakichś ograniczeniach, jak można tutaj dojść do porozumienia. Wy tutaj, pomoże Wam w tym jakaś kobieta z rodziny, bardzo taka czuła, czy to albo może koleżanka, ale ktoś, kto jest bardzo empatyczny, ktoś, kto ma taki kojący wpływ na Was. Tutaj wydaje mi się, że przy rodzinie, czy ktoś z rodziny. Może to są i też Wasze uczucia, Wasze te emocje, te związki, partnerstwo, prawda? Tutaj będziecie stawiać jednak, żeby czy dany związek utrzymać, czy żeby po prostu tutaj być w tej relacji. Ale zobaczmy, jakie jeszcze tutaj ostrzeżenie, czy rada tutaj dla zodiakalnych bliźniąt. Karta Słońca. Wydaje mi się, że tutaj wszystko ok będzie. W pracy taka roztropność, planowanie. Na razie fajna, tutaj nic złego, ale tak jakbyście byli w jakiejś pułapce, w jakichś ograniczeniach. Nie ograniczajcie się sami może, no właśnie, tutaj kochankowie może tutaj to partnerstwo, może te związki, prawda, tak do końca nie wiecie, tu jakieś iluzje, jakieś rozkojarzenie, troszeczkę i pokazuje się królowa buław, może kłótnia z powodu poprzez jakąś kobietę, która może być zagrożeniem, bądź to wy możecie stanowić zagrożenie dla kogoś innego. Coś takiego. Być może też, czy podpisanie umowy, tutaj trzeba wiedzieć, jak się poruszać, czy to w dokumentach, kochani, też takie to, co idzie z otoczenia. Oglądajcie wszystko dokładnie, prześledźcie, przeanalizujcie, żebyście mieli jasność, żebyście mieli wszystko jak gdyby w tej karcie Słońca poukładane, jak gdyby, żebyście byli we wszystkim dobrze poinformowani, a nie tutaj rozkojarzeni, jak będą jakieś wybory, jakieś decyzje. Zobaczmy jeszcze, jaki tutaj przekaz będzie od magicznych syren i delfinów, co dla zodiakalnych bliźniąt na lipiec. Błogosławiona zmiana. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Czyli no, szykuje Ci się coś ważnego, coś konkretnego. Błogosławiona zmiana. Ważna. Coś być może tutaj ważne w Twoim życiu, coś Ci się szykuje ważnego. Zobaczmy jeszcze, jak podejść do siebie, jak zaopiekować się, tutaj opiekuńcze karty, jak z miłością podejść do siebie. Postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie.
Nie komentuję tutaj, pozostawiam Tobie, jak rozumiesz tutaj ten przekaz, jak masz się zaopiekować sobą, jak podejść z miłością do siebie. Także to tyle, kochani. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo proszę o łapki w górę, o komentarze, o subskrypcję. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, kolektywne. Dziękuję pięknie za poświęcony czas, za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.